Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na prosty i szybki obiad. Zrobię taki chłopski garnek według mnie, czyli wszystko, co mam w lodówce, wrzucam na patelnię. Do takiego chłopskiego garnka będę potrzebowała kiełbasę, u mnie podwawelska, pieczarki, papryka żółta, zielona, czerwona, nie musi być, oczywiście możecie użyć tej, jaką macie, cukinia, marchewka, ziemniaki, bulion, olej, pomidory z puszki, małe pomidorki, natka pietruszki, cebula, trochę keczupu, bazylia, oregano, tymianek, pieprz i sól. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na patelnię wlewam olej. Na rozgrzany olej wrzucam od razu kiełbasę i ją chwilę podsmażamy, aż się przyrumieni. Do podsmażonej kiełbasy dodaję cebulę i chwilę to razem podsmażam, aż się zeszkli. Następnie dodajemy pieczarki. Ja je pokroiłam w takie plasterki. To razem podsmażamy. Jeśli macie mrożone, też możecie dodać pieczarki mrożone. Pieczarki zmniejszyły swoją objętość i puściły już sok. Teraz następnie dodaję paprykę. Wszystko razem mieszam. Dodajemy cukinię. Zobaczcie, jak to danie pięknie kolorowo wygląda. Na pewno zachęci do skosztowania tego. Oj, cukinia ucieka. Następnie dodajemy marchewkę. Na tym etapie możemy dodać trochę soli, pieprzu i zioła. Łyżeczkę bazylii, oregano i tymianek. I całość mieszamy. Dodajemy pomidory z puszki, bulion Całość razem mieszamy i na samą górę kładziemy ziemniaki. Kładziemy surowe ziemniaki. Ja mam pokrojone w taką mniejszą kostkę, talarki. Kroicie już według Waszego uznania. Trochę je zanurzamy. Jeśli macie oczywiście większy garnek, to używacie większego garnka niż patelni. Widzicie, u mnie się to ledwo mieści. Zanurzamy i teraz zmniejszamy gaz, przykrywamy pokrywką i dusimy tak około 30 minut, 40, aż ziemniaki będą miękkie. Przykrywamy i dusimy na mniejszym ogniu. Ziemniaki mam już miękkie, teraz sobie jeszcze dodam trochę soli. Oczywiście doprawiamy to do smaku, trochę pieprzu. Razem mieszam. Dodaję pomidorki koktajlowe i jeszcze chwilę to razem podduszę. Na sam koniec posypujemy to natką pietruszki. Chłopski garnek mam już gotowy, nakładam na talerz. Posypię jeszcze na wierzchu natką pietruszki. I szybki obiad mamy gotowy. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!